Znajdujemy się w tej chwili w auli zespołu szkół, w której gromadzimy różnego rodzaju pamiątki albo też dowody naszej przyjaźni. Pamiątki wiążą się przede wszystkim z patronką zespołu szkół, a także wszystkich szkół w zespole świętą Jadwigą Królową. W spotkaniu tutaj w auli i prezentacji oferty na kolejny rok szkolny rozpocznie się gra szkolna. Ta gra polega na tym, że będziecie mieć do zaliczenia kilka punktów w szkole pod kierunkiem naszych uczniów i po to, żebyście zobaczyli zasoby naszej szkoły. Zaliczanie tej trasy jest na punkty, a więc jakaś grupa pewno wygra tę grę i otrzyma na sali gimnastycznej na zakończenie nagrodę. W trakcie gry lub w trakcie lub na zakończenie tej gry jest poczęstunek w sali numer 3. Wszystko to musi być na tyle sprawne, żeby o godzinie 12 wszyscy zebrali się na sali gimnastycznej. Wy tam będziecie w trakcie gry, ale na finał ma być spotkanie w sali gimnastycznej i tam zobaczycie pokaz technik interwencji, który przygotowały klasy realizujące innowację pedagogiczną, klasa Straży Granicznej, klasa pierwsza i klasa druga. Następnie będzie już na sali gimnastycznej ogłoszenie, to ma być godzina 12 na sali gimnastycznej. Zakończenie spotkania tam też nastąpi i będą odwozy. W trakcie gry chciałabym, żebyście zwrócili uwagę na namiot reklamowy Karłackiego Ośrodka Wsparcia, który znajduje się na podwórku szkolnym, a także na stoiska firm, które mają naszych uczniów szkół zawodowych i pokazują swoje zasoby, można z nimi porozmawiać. Jest to firma Hydrosprzęt z Łąkty Dolnej, której właścicielem jest pan Wiesław Kukla. Oni mają tutaj swój techniczny samochód, wózek widłowy i sprzęt jakiś ciężki, prawda? Przyjechali do nas tak bardzo, bardzo pięknie wyposażeni. Druga firma to będzie już na sali gimnastycznej, to salon fryzjerski Relaks pani Elżbiety Janiczek.
Będzie piekarnia GS-u w Żegocinie, firma stolarska, taka ciekawa, która produkuje zabawki z drewna, a także druga firma stolarska, która produkuje przede wszystkim schody i balustrady. Ta firma zabawki z drewna to pan Jan Tyndel z Łąty Górnej, a balustrady i schody to firma pana Kośmidra z Królówki. Teraz obejrzymy filmy, a po filmach panie, które prowadzą grę, opowiedzą Wam o tej grze, do której wszystkich serdecznie zapraszam.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, tak jak wspomniała pani dyrektor, weźmiecie za chwilę udział w grze szkolnej. W wybranych miejscach w szkole, a także poza budynkiem szkoły będą czekać na Was nauczyciele z przygotowanymi pytaniami. I ta grupa, która poprawnie odpowie na największą ilość pytań i tym samym zdobędzie największą liczbę punktów, wygrywa. Będziecie mieli za zadanie odwiedzić 9 miejsc.
Jest tu, a przyjrzymy to
W tej chwili jesteśmy na lekcji technik interwencji klas Straży Granicznej. Zobaczycie dla młodzieży trzy elementy wybrane, które realizujemy na zajęciach z klasami Straży Granicznej z ochrony granicy państwowej. Zaprezentuje się przed Wami klasa pierwsza i druga klasy Straży Granicznej. W trzech elementach rozgrzewki, następnie ćwiczeń dotyczących padów przewrotów i następnie element uderzeń. W takim razie poproszę na początek o przywitanie klasy pierwszej i drugiej, przywitanie wszystkich. Proszę bardzo. Dziękuję. Proszę o muzykę.
I to jest. I jeszcze samodzielnie. Uwaga, start. I trzy kroki do tyłu. Dziękuję. Dobrze, jeszcze dobrze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobrze, dziękuję. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Uwaga, trzecia osoba. Bardzo dobrze. Dziękuję tylko. Dziękuję bardzo.
I tak po ostatecznym podsumowaniu największą liczbę punktów zdobyła klasa trzecia A z Żegociny. Zapraszamy tutaj. Drugie miejsce klasa trzecia B z Żegociny. Zapraszamy. Trzecie miejsce Gimnazjum z Nowego Wiśnicza. Zapraszamy. Dziękujemy bardzo.